Węgiel w tej chwili stanowi prawie dziewięćdziesiąt procent, odpowiada za prawie dziewięćdziesiąt procent produkcji energii elektrycznej w Polsce. I myślę, że w perspektywie jakichś dwudziestu do piętnastu lat należy się spodziewać, że ten udział spadnie z dziewięćdziesięciu być może na osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent. To, czy, czy rzeczywiście będziemy obserwowali aż taki spadek, będzie zależało od kilku czynników. Po pierwsze od tego, na ile się uda odbudować tak naprawdę zdolności wytwórcze tych elektrowni węglowych, które już się kończą, zastąpić je nowymi elektrowniami węglowymi. I to jest pomysł bardzo ciekawy, rozsądny, pozwalający tak naprawdę no, na ograniczenie kosztów w długiej perspektywie, ponieważ te nowe elektrownie będą bardziej wydajne, a co za tym idzie, dla produkcji tej samej jednostki energii elektrycznej będą potrzebowały mniejszej ilości węgla. Więc mamy tutaj do czynienia zarówno z, czy z prostym zmniejszeniem kosztów paliwa, jak również y, emisji trujących substancji dwutlenku węgla. Natomiast same takie bazowanie wyłącznie na węglu niesie ze sobą pewne ryzyka, dlatego że węgiel jest jak najbardziej surowcem globalnym. I jak patrzymy na, na to, co się dzieje z, z konsumpcją energii elektrycznej, w ogóle energii na świecie, a w szczególności energii elektrycznej, to jest to cały czas trend wzrostowy. To jest właściwie w, w perspektywie czterdziestu lat, kiedy spojrzymy sobie na wykres, to jest stała, która cały czas idzie pionowo do góry bez jakichś większych fluktuacji. Od pewnego czasu prym tak naprawdę w konsumpcji zaczyna wieść już nie Europa, nie kraje O E C D, tylko, tylko Azja. I oni w bardzo dużej mierze bazują tak naprawdę na węglu, konsumują go, w, produkują i konsumują. W związku z tym mamy sytuację taką, kiedy ciężko jest tak naprawdę powiedzieć, czy ceny węgla, bo niektórzy mówią, że ceny węgla spadają, to tak nie jest do końca. Jak się patrzy na, na, na to, jak wyglądały ceny przez ostatnie dwanaście lat węgla, to w okolicach roku dwa tysiące pierwszego te ceny się wahały w okolicach dwudziestu do czterdziestu dolarów za tonę. No w tej chwili raczej mówimy o wahaniach na rzędu pięćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów za tonę. Były wyskoki znacznie wyższe, szczególnie w okresie, no powiedzmy, takiej trochę bańki może spekulacyjnej w, w latach dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym, kiedy te ceny osiągnęły bodajże sto pięćdziesiąt dwieście dolarów za, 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 za tonę. I można się spodziewać, że takie ceny będą również występować w przyszłości. W związku z tym bazowanie wyłącznie na, na węglu przez Polskę może spowodować sytuację, w której no, my będziemy musieli po prostu też, nie możemy przecież zapłacić polskim kopalniom mniej niż, niż, niż one byłyby otrzymały na rynku światowym. W związku z tym to może się bardzo szybko przełożyć na wahania cen.